Maryla Rodowicz stanęła na wysokości zadania i podjęła wyzwanie rzucone jej przez Andrzeja Dudę. Artystka tym samym dołączyła do poszerzającego się z dnia na dzień grona gwiazd, zbierających pieniądze dla walczących z COVID dziewiętnaście. Do tej pory w Hot Challenge wzięli udział między innymi Dawid Podsiadło, Natalia Szroeder, Quebonafide, Taco Hemingway, Margaret czy Paweł Domagała. Jak na ich tle wypadła rapująca Maryla Rodowicz? Wokalistka udowodniła, że ma do siebie dystans. Maryla Rodowicz wzięła udział w H O T szesnaście Challenge. Rodowicz w swoich szesnastu wersach nawiązała do krążącego w internecie zabawnego tekstu, jakoby media przypominały sobie o niej dopiero, gdy zbliża się sylwester, odmrażając ją. Dziękuję prezydentowi, że mnie odmroził przed sylwestrem, wolałabym przespać COVID, ale nawinę, skoro już tutaj jestem. To miło, że głowa państwa wyprowadziła mnie z tej chłodni, gdzie siedzę z całą kulturą od ponad dziesięciu tygodni, tak zaczyna się gorąca szesnaście Maryli Rodowicz. Wokalistka zwróciła się do organizatorów akcji H O T szesnaście Challenge, gratulując im działania w słusznej sprawie, propsy za challenge, ziomail. Dzięki wam trochę powietrza złapię, bo premier nas chciał albo wcale, albo odmrozić na setnym etapie. Co ciekawe, Rodowicz postanowiła też odnieść się do wersów Andrzeja Dudy i umiejętnie wplotła je we własną zwrotkę. Nie ma Opola, pusta Saska Kępa. Riposta ostra jak ostry cień mgły, ale nie kwękam. Wspieram medyków, co ogarniają wirusowy syf. Nie ma wyborów, nie mam wyboru, zostałam w domu, nudzę się już. Chciałabym w trasę, chociaż do Ełku, nie wspominając o Syracuse. Nie tylko grania, nie tylko koni, ale i wiosny cholernie żal, ale jak to się wszystko skończy, to zakrzyknę pierwsza, niech żyje bal. Maryla Rodowicz do wyzwania postanowiła nominować Roberta Lewandowskiego, Magdę Gessler, Viki Gabor i swojego trenera tenisa. Zobacz też, Hot szesnaście C H A L L E N G E, o co chodzi i na czym polega? Gwiazdy, się pomaga, zbiórka, nominacje.